Cześć, siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Czary mary, nie spodziewaliście się tego, ale Minecraft solo. Okej, moi drodzy, słuchajcie, wiem, że zasłuchani skończyli się tak, jak się skończyli, ale umówienie czterech osób i <laughs> od razu mówię, nie ma żadnej dramy, jak część z was sobie ubzdurała i ja nie wiem, skąd wam się to bierze, że zaraz ktoś wyleci z ekipy. Absolutnie nie wiem, ale zmieńcie tok myślenia, bo donikąd to nie prowadzi. Niestety nie mogliśmy się za bardzo zgadywać w ostatnim czasie na zasłuchanych, więc stwierdziłem, że dobra, żebyście nie byli bez odcinków, my też mieliśmy tam swoje i było generalnie ciężko, ale stwierdziliśmy, że dobra, kończymy, zostawimy to tak jak jest i tyle. Ale ostatnio przeglądałem YouTube'a w poszukiwaniu fajnych map i wiem, że dawno nie było żadnej serii solo, więc stwierdziłem, że nie chcę zaczynać żadnej serii z Minecrafta na zasadzie survivalu, co prawda to będzie <laughs> survival, ale trochę inny. I nie chciałem też ogarnąć za bardzo czegoś takiego, że znowu będzie kolejny świat, który stworzę, będę łazić, robić bla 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 i po pewnym czasie seria umrze. <laughs> Tak, tak bywa u mnie. Ale słuchajcie, znalazłem fajną mapę, jak już widzicie pewnie po tytule. Nazywa się oneblock. Jest to podobna mapa do Skyblocka, tylko że z troszeczkę innymi zasadami, o których zaraz wam powiem, jak wejdziemy do świata. A wam standardowo przypominam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadnięciu na wszystkie socialki. I niestety nie ma dzisiaj kto mnie wyręczyć, także zapraszam was również na G2 po fajne promeczki. A my wchodzimy na świat. <clears throat> Mapa jest na 1.16.4. Tak, mam shadery włączone. I moi drodzy, na czym gra polega? Generalnie polega ona na tym, że mamy, jak sami widzicie, jeden blok. Ja tutaj mam settingsy i mamy help menu. Generalnie jest podzielona z tego, co się orientuję, na 10 etapów i z każdego etapu będą nam wypadać inne bloki. Tak. O właśnie, about. A tutaj możecie sobie też przy okazji zobaczyć, ale linki do mapy generalnie będą w opisie, więc będziecie mogli sobie również zagrać. I jest to jeden blok, który po zniszczeniu daje nam blok. Ale nie jakiś blok, tylko różne bloki. Także to nie jest tak, że no właśnie jak widzicie dał nam drewno. Więc jest to powiedzmy, że skyblock, ale taki trochę inny. Dlatego stwierdziłem, dobra, spróbujemy, ogarniemy, może będzie fajnie. Zobaczymy, jak się będziemy bawić, zobaczymy, dokąd to prowadzi. Wow. Okej, mamy jabłko, mamy też, widzę, nasiona. I to jest teoretycznie jeden z tych skyblocków, który mi się trochę bardziej podoba. Z bardzo prostej przyczyny. Jeżeli dobrze pamiętam, Z jakichś tam gameplayów, mniej więcej jest bardzo dużo bloków. Jeżeli dobrze pamiętacie, w zwykłym Skyblocku jesteśmy ograniczeni do zaledwie paru. Także wiecie, to też nie jest takie hop super, hiper, turbo kolorowe, jakby nam się wszystkim wydawało, ale tak, jesteśmy ograniczeni do kilku bloków. Natomiast tutaj, z tego co wiem, w zależności od fazy pojawiają nam się różne rzeczy. Więc myślę, że będzie spoko. Fazy się oczywiście nabijają, więc domyślam się, że po ilością. O właśnie, mamy informację, ale wiecie co, czekajcie, zbiję na razie tego workbencha i właściwie moglibyśmy zacząć powiększać tutaj nasz teren troszeczkę. O, mamy trawę, to może się rozrośnie chociaż trochę. Byłoby miło. I właśnie jak sami widzicie, mamy 10 przeróżnych faz. Każda faza ma jakby swój własny temat, tematycznie. I pierwsza jest Plains, czyli. O, mam problem, żeby to przetłumaczyć na polski. O! Cześć! Co tam? Ale ty mogłabyś tam się przesunąć? Już na dzień dobry, dostajemy zwierzęta. I tak, tutaj możemy dostawać zwierzęta, możemy dostawać moby i możemy dostawać dużo innych fajnych rzeczy. Dlatego też stwierdziłem, że może was zainteresuje ta mapa i może będziemy się w miarę fajnie bawić, także zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Co? You can even enter other dimensions. Tak, mamy też dostęp do piekła bodajże, do endu. Chyba to jest tyle. I tak, no dostajemy skrzyneczki, także jak widzicie, mamy sadzoneczki, to właściwie mógłbym je już sobie w sumie zasadzić. Mam nadzieję, że mi zaraz jakieś drewienka tutaj wyrosną. I oczywiście plus jest taki, że każdy item, który tutaj jest, dostajemy go, więc myślę, że będzie fajnie. Myślę, że będzie fajnie. Także zobaczymy, co nam tutaj da. Z tego, co już mapę testowałem, bo stwierdziłem, dobra, przetestuję, zobaczę. Myślałem generalnie, że będzie działać na 1.18, ale niestety nie ma nowej. O! A, dobra, blocks like gravel fall down, okej. Dobra, nie zwróciłem uwagi. No dobra, ale wiecie co, myślę, że możemy powoli małymi kroczkami się tutaj gdzieś generalnie trochę rozrastać. Świnko, ty jesteś sama biedna, wiesz? Jakby cię nazwać? Ja bym cię jakoś nazwał, ale nie mam tych tabliczek. Mam nadzieję, że dostanę. Co ty chcesz? Ty, jeżeli dobrze pamiętam, żywisz się ziemniakami, więc mam nadzieję, że jakieś ziemniaki za chwilę tutaj dostaniemy. Byłoby miło. Gravel oczywiście spada. Uuu, water bucket. Nice. I zapytacie się pewnie, dlaczego cały czas używam siekierki. Ano, z bardzo prostej przyczyny. Można sobie po prostu stać i ciupać. I to jest wsio. Nic więcej tutaj nie ogarniemy, a nie ma sensu zamieniać łopata kilof, chociaż wiem. O, ready for adventure, tak.
O! Ile drewna. Mamy pochodnie, dobra, nie będzie ciemno. <laughs> To najważniejsze, bo w sumie nawet nie mamy kobla, ani nie mamy nic, co by nam tutaj chociaż delikatnie to wszystko oświetliło, więc w sumie jest ok. Gram też na shaderach, bodajże chyba Chocapicach, a z tego co pamiętam są one dosyć ciemne, więc... O, upgrade. Aha, dobra, czyli teraz jest zmiana fazy. I co jest w tej fazie? Okej. Czyli pierwszą fazę mamy zaliczoną, to teraz możemy sobie zobaczyć, co my tutaj mamy. Pierwsza to jest tutorial i jak widzicie tutaj mamy tak, bloki, skrzynia, no wszystkie możliwe bloki mamy po prostu pokazane, które się respią. Teraz mamy nowe moby, mamy chickena, owce i krowę. Birch sapling, carrot, leather, melon seeds, potato, nice. I co to jest podzol? <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale <laughs> zobaczymy. No dobra, liczmy na to, że może zaraz nam się jakiś nowy tutaj towarzysz pojawi. Oczywiście jak tylko dojedziemy do lawy, bo nie wiem czy tutaj, bo do dalszej fazy już nie doszedłem, chciałem tylko zobaczyć, czy tu wszystko będzie ładnie działać i okazuje się, że działa. Stwierdziłem, że dobra, to już całą resztę ogarniemy sobie po prostu na odcinku. Generalnie, słuchajcie, odcinki będą... A, moment, może to jest to? Nie wiem, co to jest za bardzo za blok, no ale okej. Moja droga świnko, ciebie by tu trzeba było gdzieś tak chociaż delikatnie obkopać, tak mi się wydaje, bo... Albo zrobić ci... Czekajcie, w sumie mamy... No, nie mam drewna chyba. A nie, mamy drewno. No dobra, to zróbmy tak. O, mamy dwie różne skrzynki. Benevolent Gift. Okej. Dobra, to wiecie co? Ja myślę, że skoro mamy tutaj naszą koleżankę, to możemy jej zrobić małą zagrodę. Tak się robiło zagrody? Tak się robiło zagrody. Więc zróbmy. I na razie nasze zwierzaki myślę, że będziemy... Och, halo. Co ja <laughs> zrobiłem? A to już mamy 3T. No może tak być. Dobra, to powinno być tak, Wojtku. Myśl chociaż trochę. Dobra, okej. No to świnia. Ja myślę, że ty sobie będziesz tutaj ładnie żyła w zamknięciu, przynajmniej na razie. Chcę cię ochronić, żebyś tutaj nie spadła, bo jesteś naszym, że tak powiem, precious skarbem. Jeszcze oczywiście mówię, będą tutaj inne mobki, więc w sumie nawet dobrze, że zrobiliśmy to, to będę mógł, o właśnie, będziemy mogli sobie tak ogarnąć. No i musimy to powoli wszystko ogarniać. O, dobra, wyszedł nam klej, melon, mamy jedzonko. Jakie tam były jeszcze bloki? Marchewka, skóra, ziemniaki, pumpkin seedy, sweet berriesy. <clears throat> Dobra, czyli domyślam się, że zapewne będziemy to dostawać w takich w miarę fajnych paczuszkach. Mam nadzieję.
I że będziemy mogli nasze zwierzaki sobie ładnie tutaj też gromadzić i ogarniać. Także słuchajcie, jeżeli ktoś... Myślę, że oglądaliście Skyblocka. Myślę, że nie raz. Osoby, które na pewno oglądają Minecrafta na... O! Koleżanka! No proszę. No to moja droga. To będę was rozmnażać, tylko nie, nie, nie. Weź tą dupę stąd. Tam idziesz. Tam, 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 tam. Proszę bardzo, tutaj. Tutaj. O, dzień dobry. Do widzenia. Okej, dobra, mamy dwie świnie. Potrzebujemy ziemniaków, żeby je zacząć rozmnażać. Albo i marchewki? Kurczę, powiem wam, że naprawdę gdzieś tam niby w tego Minecrafta się gra, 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 ale ja mam ten sam problem, co z większością gier. Ja w pewnym momencie jakby zapominam o niektórych rzeczach, naprawdę. I to jest, ja wiem, że to jest smutne, wiem, że to jest słabe, ale po prostu autentycznie zapominam. Ale myślę, że nie jestem jedyny, który tak robi. O! Walentyna! Siema! Co tam? Dołączysz do świnek? Ha? Nie? No ja cię nie zamknę gdzie indziej, tylko czekajcie, wiecie co? <laughs> Chyba dobrze byłoby to zacząć już powoli tutaj obudowywać ten blok. Oczywiście to jest blok, którego my nie jesteśmy w stanie zniszczyć. On będzie, będzie i jeszcze raz będzie. Dlatego też będziemy musieli go, powiedzmy, ogarnąć na zasadzie naszego bloku takiego startowego, gdzie to będzie centralny środek naszego właśnie tutaj skyblocka, więc myślę, że będziemy to na pewno jakoś obudowywać, na pewno będziemy coś z tym robić, także o to się nie martwcie. Na razie zwierzęta niestety musicie wszystkie się tutaj jakoś zmieścić. Ja wam może to w sumie możemy to troszeczkę im powiększyć. Później będziemy kombinować. 3, 4, dobra. Mam trochę mało tego płotka. Ale spokojnie, zaraz wam tutaj dorobię. Zaraz wam dorobię i zaraz będziecie grzeczne. I zaraz będziecie szczęśliwe. Dobra, doróbmy trochę tego płotka. Dobra, myślę, że 9 powinno teoretycznie wystarczyć, żeby im tutaj zrobić taką małą zagródkę. Okej. Nie będę ich, słuchajcie, na razie w żaden sposób tutaj robić na zasadzie, że wiecie, wszystko w jednym miejscu. O, może w ten sposób. Wszystko w jednym miejscu, niech one sobie tutaj siedzą, są bezpieczne. Teoretycznie żaden spadek <laughs> i inne rzeczy im nie grożą, ale to wiecie, jak to bywa. Bywa różnie, zdecydowanie bywa różnie. Mamy blok trawy. Zastanawiam się, czy go czasem może nie zostawić, żeby nam się tutaj może ta trawa troszeczkę roztegowała, ale dobra, może na razie kopmy dalej, kopmy dalej, zobaczymy, co dostaniemy. Liczę tutaj też na jakieś inne zwierzaki, chociaż to będzie na pewno. Mamy też w sumie już dynie i melony, więc moglibyśmy robić też delikatną farmę. Ale bardzo, bardzo jestem ciekaw, ile jeszcze rzeczy ewentualnie gdzieś tam podostajemy. To mnie bardzo, bardzo, bardzo ciekawi, bo oglądałem tylko urywki gdzieś tam na YouTubie, więc... O! Łowca!
Co tam? No ty to widzę zadowolona jesteś. Zresztą każde owce są zadowolone. Tylko żebyś ty nie była tą owcą terrorystką. Tam, proszę wejść, proszę wejść, proszę wejść. Nie wychodzimy! No gdzie? Siedzieć, powiedziałem. O kurczę, robi się ciemno. Tak jak już mówiłem, te shadery niestety one do jasnych nie należą, więc tutaj raczej na pewno będzie ciemno. Także będziemy musieli tutaj sobie dobrze, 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 dobrze porozświetlać, ale no na razie niestety nawet nie mamy czym. Więc nic tutaj z tym za bardzo nie zrobimy. Dobra, skończyła mi się ta siekierka, zrobimy sobie nową. Na razie będziemy robić tak jak mówię, wszystko będziemy wykopywać siekierką. Myślę, że nawet może dwie zrobimy, żebyśmy mieli już na delikatny zapas. Także słuchajcie, dajcie mi też znać, jak wam się podoba ten Skyblock. W sensie, no ja wiem, że to jest dopiero pierwszy odcinek, ale właśnie wydawała mi się ta mapa na tyle ciekawa, że mówię, dobra, spróbujemy, zobaczymy. Dawno właśnie takiego Minecrafta solo u mnie nie widzieliście. O, aha, dobra, <laughs> okej. Widzę, że trawa się szybko rozrasta, a to jest nasz blok. Będę musiał go tutaj w jakiś sposób, myślę, że ogrodzić. Właściwie wiecie, teraz trochę żałuję, że nie zrobiliśmy, mogliśmy zwierzęta w sumie. O! Uuu, kurczak, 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 chodź, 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 chodź. Ja cię muszę popchnąć chyba, nie? Ja cię przepchnę. Dobra, będziemy mieli jajka, będziemy mogli ogarnąć. Czyli słuchajcie, tak na dobrą sprawę, to my mamy w chwili obecnej większość zwierząt. Już. Więc ten motyw mi się bardzo, bardzo podoba. Proszę tam wejść. Dobra. Szybko to idzie. Szybko to idzie, ale domyślam się, że nie będzie tak kolorowo. Domyślam się, że nie będzie tak kolorowo. Jestem też bardzo ciekaw, czy uda nam się dzisiaj dojść do trzeciej fazy, którą absolutnie nie wiem, co jest. Wiem, że ostatnia chyba jest, jak pewnie się domyślacie, the end, bo generalnie całym zamysłem tej mapy jest właśnie to, żeby przejść przez poszczególne fazy, poogarniać rzeczy i odblokować moment zabicia smoka i wtedy jest właśnie game over. Dobra, teraz tak, słuchajcie, mamy trzy świnki, więc myślę, że zrobimy to tak. Niestety, ale ja będę te świnie już, jeżeli będziemy dostawać jakąkolwiek świnkę, to ja je będę po prostu mordować, bo wydaje mi się, że na razie nam tutaj to zbytnio już nie będzie potrzebne. Chcę mieć po prostu najpierw w pierwszej kolejności każdego zwierzęcia po dwa i myślę, że tak będzie chyba najlepiej. Jeżeli będziemy mieli ich dwójeczkę, to będziemy mogli je rozmnażać i problemu jako takich nie będzie.
Dobra, kopiemy dalej. Generalnie też chcę zrobić jeden dzień pełny z Minecrafta, więc jak tylko zacznie wstawać słońce, to będziemy kończyć i to jest z reguły koło 20... No, około 20 minut z tego, co się orientuję. O, proszę, mamy sadzoneczkę tego, mamy sadzoneczkę tego. Sympatycznie, sympatycznie. Mam nadzieję, że będę mógł ogarnąć zegarek też. Bo też byłoby spoczko, gdybyśmy mieli. I wiecie, co właściwie możemy zrobić? Żebym ja wiedział, co, gdzie, jak, kiedy i za ile. Myślę, że możemy, wiecie co, ten blok sobie ogarnąć w drewnie z każdej strony. Żebyśmy wiedzieli, że tu jest tak jakby nasz spawn. I szczerze, plus jest, mam wrażenie też taki, że w momencie, kiedy my umrzemy, oczywiście tracimy wszystkie rzeczy, także wiecie, to też nie jest tak, że mam włączony keep inventory. Nie, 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 ale... O, druga krowa. Super. Chodź, chodź, chodź tam, chodź tam do towarzyszek. Tu, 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 tu. Tu proszę, tu proszę, tu proszę. Ja ci jeszcze otworzę. Proszę tam do środka wchodzić. Wchodź, rzesz. Ja wiem, że tu jest kurczak głupi, który nam utrudnia życie, ale proszę, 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 zapraszam. Dobra, słuchajcie, jest plus. Mamy dwie krowy. Kurczaków, nawet jeśli to będzie znosić jajka, więc mamy szansę na to, że się ogarnie, chociaż z drugiej strony mamy też nasiona, więc moglibyśmy je trochę wcześniej zacząć rozmnażać, ale potrzebujemy generalnie jeszcze jednej owcy, a całą resztę będziemy po prostu zabijać. Także zobaczymy, zobaczymy. Aczkolwiek bardzo się cieszę z tego challenge'u, bardzo się cieszę z tego challenge'u, bo mówię, brakowało mi gdzieś tam jednak tego Minecrafta pozasłuchanych. Wiecie, Minecraft tak na dobrą sprawę jest jak bumerang. To jest jedna z tych gier, gdzie macie jej dosyć przez rok, półtora, dwa, a za chwilę macie takie, ale bym pograł w Minecrafta, nie? Więc mówię, dobra, ogarniemy i zobaczymy, jak tam się to uda. Dobra, mamy już dwie krówki, więc tobie podziękujemy. Przy okazji sobie zbierzemy mięsko. Bardzo często się pojawiają, widzę, nasze koleżanki. Fajnie, no dobra, chciałbym dojść do kolejnej fazy. Nie wiem za bardzo, ile też bloków my jesteśmy w stanie tu wykopać. I słuchajcie, będę starać się robić w tej serii wszystko na wizji. Nie będę za bardzo robić rzeczy pobocznych. Nie będę za bardzo... Okej, dobra, mamy drugą owcę, okej. Czyli, moi drodzy, tak na dobrą sprawę mamy w chwili obecnej wszystkie zwierzęta ogarnięte. Kurczaki będę czekać na jajka, resztę będziemy mordować. Albo kurczaki po prostu już nie będę ich tam wpuszczać do zagrody, bo z kurczakami łatwo nie jest. O, mamy skrzynkę, mamy skórę i nasiona dyni. Sympatycznie. Przydałaby się trzcina oczywiście. Jak dostaniemy trzcinę, będziemy w stanie robić na przykład placki dyniowe. Ale myślę, że... W ogóle jaki to jest poziom trudności? Bo z tego co widzę nie spada mi za bardzo... Czekajcie, czy ja mogę jakoś to zobaczyć?
A, ja mam easy, to nie, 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 chcemy normal, dobra, czyli to wtedy się tutaj zmienia, okej. No tak, bo w sumie nie biegamy zbyt dużo, nie łazimy, więc tutaj głód nam za bardzo nie spada. No powiedzcie mi, dojdziemy do tej kolejnej fazy, czy nie bardzo? Do widzenia, świnko. Boże, świnko, owco. I już widzę, że musimy sobie zrobić kolejną siekierkę. Także jak sami widzicie, to idzie w miarę szybko. Myślę też, że będziemy w stanie sobie ogarnąć łóżko, więc w razie czego będziemy mogli spać, ale na razie to potrzebowalibyśmy jeszcze dwóch świnek, wróć, dwóch owiec, ewentualnie dostać żelazo. Wtedy byśmy zrobili nożyczki. Dobra, zrobię jeszcze dwie. No zobaczymy, co nam stąd wypadnie. A czekajcie, te sadzonki właśnie. Może ja te sadzonki, wiecie co? Bo tu mamy jeszcze chyba jedną sadzonkę brzozy. To może zróbmy tak. Nie pamiętam, co ile trzeba było sadzić te drzewa w Minecrafcie, więc może tu... Okej, zobaczymy. Jak urośnie, to urośnie, jak nie urośnie, to trudno. Aczkolwiek na pewno myślę też, że porobimy sobie na naszym skyblocku takie sektory, w których będziemy mieli dom, będziemy mieli farmę, będziemy mieli farmę zwierząt, plus ewentualnie jeszcze jakieś inne rzeczy, ale to wszystko wyjdzie w praniu i zobaczymy, co ewentualnie będziemy mieli po prostu, wiecie, do zrobienia. Także zobaczymy, jak to jeszcze wszystko wyjdzie. Ciekawe, czy dostaniemy jeszcze jedną skrzynkę przed końcem odcinka. Dobra, dostaliśmy kurczaka. Tylko że kurczaki to my byśmy mogli już zacząć rozmnażać. Dobra, chodź kurczak. Jak już wziąłem was wszystkich po dwie sztuki, to ciebie też wezmę po dwie sztuki. Chociaż ty mi będziesz utrudniać życie, bo nie wiem dlaczego, ale nie lubię kurczaków w Minecrafcie. Są irytujące. Dobra. To teraz tak, gdzie ty tu jesteś? Chodź, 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 chodź. Trzymaj. Nie, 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 zamknij! Halo. Dobra, i dobra. Kurczaki dostały. Owce nie mogą tego jeść. No dobra, czyli mamy małego kurczaka. Czyli będziemy musieli to w ten sposób chyba jednak robić. Chociaż wiadomo, później mam nadzieję, że będziemy mogli wykopywać żelazo. Jeżeli tak, to plus będzie taki, że myślę, że może nawet gdzieś ogarnę i popróbuję zrobić to na zasadzie automatycznych rzeczy. I jak zdążyliście też zauważyć chyba, cały czas mamy różne bloki, w sensie mamy to samo z każdego tira, czyli z każdego poziomu jakby, tak? Więc to wiecie, też nie jest tak, że nam gdzieś te bloki będą przepadać, będą się pojawiać, tylko że oczywiście losowo. Także spoko drewno, ale widzę, że na razie samo drewno, klej i klej idzie. Nawet do trawy nie widziałem i dyrta, chociaż trochę go wychodzi, ale jednak niezbyt dużo.
O, widzę, że wstaje dzień, więc to jest dobry moment, żeby zakończyć dzisiejszy odcinek. Także moi drodzy, my będziemy się słyszeć za tydzień. Ja mam wielką nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu i będziecie ją oglądać. Będę za to bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny. Wdzięczny też za każde łapki, komentarze i oczywiście suby. O, ho, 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 upgrade in. I widzę, że nam wyrosło drzewo z tego wszystkiego. Także słuchajcie, zaraz jeszcze zobaczymy sobie tak na koniec, jaki będzie nasz kolejny upgrade. I zobaczymy, co nam się pojawi. 5, 4, 3, 2, 1. Okej, i mamy kamień. Co my tutaj mamy? The Underground, czyli to jest coś pod ziemią. I mamy blok Andezyt, Coal Ore, Dioryt, Dirt, Granite, Iron Ore, Stone, grzybki, piórka, sadzonki. Oha, new mobs, Creeper, Mushrooms, Mushroom, Rabbit, Spider, Zombie. Może być ciekawie w następnym odcinku. Także ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. No i co, słyszymy się za tydzień, także jeszcze raz dajcie mi znać, co sądzicie. No i do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam Was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.